Siemano widzowie, więc w dzisiejszym odcinku pokażę wam parę emotek, których nie cierpicie. Ja, znaczy w sumie to ja nie cierpię, gdy po przegranej coś mi je wyśle. Na pierwszym miejscu zdecydowanie są wszystkie, po prostu wszelkie emotki płaczu, tutaj wam zaprezentuję. Po prostu przegracie i wróg wam wysyła takie coś. Normalnie ja, nie wiem, ja po prostu szaleję, jak to widzę. I po prostu nie lubię tego, nie wiem czemu, ale po prostu tego nie cierpię. Następna jest w sumie bardzo znana nam emotka, która często jest niestety wysyłana. I jest to łapka w górę, łapka w górę. Łapka w górę jest w sumie nie jest taka zła, bo ktoś ci oświadcza, że dobrze grałeś. Dlatego jak ktoś ci wyśle to, to po prostu chcę go wziąć na 1v1 po prostu. I żeby zobaczył, kto tu jest lepszy. Albo ja tak mam, albo każdy po prostu tak ma. Ale wydaje mi się, że właśnie większość osób tak właśnie dziwny niefart ma. W ogóle ulepszę Surge'a. Mogę za 11. Dobra, ale to nie. Chodzi mi jeszcze o jedną bardzo ciekawą emotkę. To jest to. Zawsze jak ktoś mi to wyśle po przegranej, dosłownie ja dostaję, nie wiem, nerwicę od tego typa. Na was.